Skłoter od czasu do czasu dorzucał suchych gałęzi laurowych, a wtedy w ognisku powstawał trzask. Iskry sypały się złotym deszczem i biegły gasnąć w ciemnościach. A podsycony płomień buchał do góry i oświecał nasze twarze, nasze karabiny i nasze psy siedzące opodal i odprowadzające łakomymi oczyma każdy kawałek mięsa, który nieśliśmy do ust. Chwilami zdawało mi się, że jestem na jakiej romantycznej operze, w której sam śpiewam barytonową rolę alpejskiego rozbójnika. Zaczynało się też istotnie dla mnie życie nowe, w którym z czasem rozmiłowałem się do tego stopnia, że jeśli przyjdzie mi później zamienić je na inne, uczynię to ze smutkiem i z niechęcią. Księżyc świecił nad naszymi głowami, tak jakby chciał z własnej powieki wyskoczyć. Promienie jego łamały się na szczytach drzew z odblaskiem ogniska. Opodal szumiała puszcza. Strumienie jęczały po kamieniach, z ciemności dochodziły głosy zwierząt. Wszystko to było tak piękne, romantyczne i malownicze, że mimo woli czuło się skrzydła przy ramionach. I żal robiło się młodych lat, marnowanych na bruku miejskim, w małym kółku zajęć, spraw, a często wśród małych ludzi. Z początku siedzieliśmy w milczeniu. Skłoter z natury był małomówny. Ja nie umiałem sobie dać rady z własnymi wrażeniami. Gadatliwe zaś usta Neblunga tak były zapchane jeleniną, że niecierpliwe słowa nie miały się którędy przedostać. Uważałem jednak, że skłoter spoglądał na nas z nietajoną radością. Jakoż zrozumiałem to, gdy skończywszy jeść, rzekł: dwa miesiące nie widziałem już twarzy ludzkiej. Mówiłem ci, Jack, odparł wskazując na mnie Neblung, że dżentelmen pragnie zabawić tu parę tygodni. Dżentelmen jest podróżnikiem, jeździ po świecie, a co widzi, zaraz opisuje w Polish New Papers, gazecie polskiej. Jack, słyszysz? Ja już jestem opisany w Newspapers. Jack, raduje mnie to. Pilnuj dżentelmena, ażeby nie zaginął w tych górach, a i ty będziesz opisany. Jack, będą o nas wiedzieć na drugiej półkuli. Skłoter mniej zdawał się być czułym na tak rozgłośną sławę, ale wyciągnął do mnie rękę, w której, nawiasem mówiąc, dłoń moja skryła się jak mysz w pułapce i począł dziękować mi, że wybrałem jego sadybę jako środkowy punkt wycieczek. Odpowiedziałem na to, aż zbyt po europejsku, że ja również się cieszę z poznania tak dzielnego dżentelmena, ale obawiam się, abym bytnością moją nie przyczynił mu kłopotów i ciężarów. Kłopotów i ciężarów? Zawołał śmiejąc się Neblung Jack. Słyszałeś o kłopotach i ciężarach?
Mówiliśmy z dżentelmenem o tym jeszcze w Landing. Mówiłem dżentelmenowi wyraźnie, ja znam Jacka. Jackowi zapłaty nawet proponować nie można, bo on raczej będzie to uważał za dobrodziejstwo. Zapłaty nie wziąłbym od nikogo, odparł na to squatter. A co do przybycia twego, sir, nie mogę inaczej patrzeć na nie, jak na szczęśliwy dla mnie traf. Zaraz powiem dlaczego. Oto sprzykrzyło mi się już w namiocie. Zimą, w czasie deszczów, niezbyt to wygodnie, więc postanowiłem sobie wybudować dom. Wzniosłem już ściany prawie pod dach, ale robota to niemała. Nad każdą deską przychodzi mi parę dni pracować. No a przy tym tu blisko nie ma innych drzew, jak po parę stóp średnicy. Muszę więc dość daleko wyszukiwać pni cienkich. Pracuję po kilkanaście godzin dziennie. Obok tego muszę jeszcze palić ogień, gotować dla siebie i dla psa, obrządzić moje kozy i konia, a co najgorsza chodzić na polowania. Po prostu czasu mi brak. A jak nie idę na polowanie, nie mam co jeść. Mogę nie ruszając się z namiotu strzelać kuropatwy, ale kuropatwy wkrótce się przykrzą. Mam też zapasy suszonej jeleniny, ale i to nie lepsze. Jeśli więc, sir, zechcesz, jak to czynią wszyscy podróżnicy, polować, to nie tylko czasu mi oszczędzisz, ale będziesz mnie jeszcze karmił świeżym mięsem. Zresztą inna rzecz gościnność w mieście, przerwał Neblung, a inna w kanionach. W mieście daję gościowi stancję, za którą mógłbym wziąć pieniądze, daję mu breakfast, lunch i obiad, to wszystko kosztuje. A tu gość to dwie ręce i jeden karabin więcej, a przy tym towarzystwo ludzkie coś warte. Jack, ja bym się tu wściekł, żyjąc tak samotnie. Jakim się to sposobem dzieje, Jack, że ty się nie wściekniesz także? Przyzwyczaiłem się, odparł squatter. No ale przecież czasem bywa ciężko, zwłaszcza gdy przyjdzie pora dżdżysta i nie ma co robić. Wszakże, sir, zabawisz w górach aż do deszczów? Spytał, zwracając się do mnie. Odpowiedziałem, że nie wiem, istotnie bowiem i wówczas nie wiedziałem i teraz nie wiem, gdzie się będę za parę miesięcy obracał. Za rok może będę w Warszawie, a może w San Pablo. Podróżomania jest jak wszystkie inne nałogi. Pierwszy krok najtrudniejszy, a potem popycha już jakaś dziwna siła, jakby Żyda tułacza coraz dalej i dalej.
Ale tymczasem ugoda ze skłoterem stanęła. Potwierdziliśmy ją jeszcze kilkakrotnym uściśnieniem sobie ręki, przy czym za każdym uściśnieniem syknąłem, a następnie wzięliśmy się do picia owej Japan Tea, naturalnie z miodem, nie z cukrem. Przypomniałem sobie, że we wiółkach mego konia obok rozmaitych innych gratów znajdują się dwie małe baryłki, jedna z brandy, druga z winem. Przyniósłszy je do ogniska, zaprosiłem obu towarzyszów. Poobwijaliśmy się w koce, zapalili fajki i to pykając z cybuszków, to popijając herbatę z brandy, leżeliśmy przy ognisku i gawędzili coraz weselej. Skłoter wreszcie rzekł. Jutro świtaniem zaprowadzę was na jelenie. All right, odpowiedzieliśmy oba. Wówczas zaczął nas uczyć, jak należy się zachowywać. Lubo ludzi w kanionach jest nadzwyczaj mało, zwierz zatem nieczęsto bywa płoszony. Przecież jelenie, antylopy i tym podobna rogata czereda niezmiernie jest ostrożna. Tłumaczy się to tym, że prócz ludzi polują na nią kuguary, rysie i żbiki. Napady takie zwykle odbywają się nad wodą. Trzeba bowiem wiedzieć, że jeleń, wybrawszy raz sobie drogę wiodącą do źródła, schodzi już nią zawsze. Ścieżynkę taką łatwo poznać, ponieważ nie tylko zarośla, mianowicie czaporal i czamizal, bywają na całej jej długości porozrywane, ale nawet i w miejscach, gdzie te krzaki nie rosną, poobsuwany żwir i poobsuwane większe kamienie odznaczają ją doskonale. Otóż polując, trzeba upatrzyć ścieżkę, potem siąść świtaniem w zaroślach po drugiej stronie strumienia i czekać, póki zwierz nie zbliży się na strzał. Polowania takie bywają nawet niebezpieczne. Często bowiem dwunożny myśliwiec spotyka czworonożnego myśliwca, nader o swoje prawa zazdrosnego. Skłoter opowiadał kilka takich niebezpiecznych spotkań, w których nie wiedział, czy sam polował, czy też na niego polowano. I trudno było nie dawać tym opowiadaniom wiary, gdy rozmaite głosy dochodzące z lasu stanowiły niezaprzeczone ich prawdziwości dowody. Raz zaś taki złowrogi ryk rozległ się w ciemnościach, że umilkł cały las, a i my z nim razem.